Bo piłka!
To nasza pasja!
Brawo, dobra. Lecicie. Teraz w miarę powoli. Przeplatana.
Nawet jak nie miałem siły, to i tak trenowałem. Nie mogłem podnieść 150 kilo, to zająłem 60 kilo i machałem tym 60 kilo. Jeżeli nie miałem ochoty zrobić 5 kilometrów, bo coś ciężko mi szło, bo mnie noga bolała, no to sobie na rowerek wsiadłem, zrobiłem 8, bo kostka mnie bolała, nie mogłem biegać.
Dobrze. Kto chce, to na całych rękach. Brawo.
To sobie na rowerek wsiadłem. Jeżeli nie miałem ochoty na 5 kilometrów, zrobiłem półtora, ale zrobiłem.
Brawo.
Nie ma czegoś takiego, bo nie chcę mi się.
Dobrze, Emil. Dawaj, Olo. Próbuj, próbuj. Wiem, że jest ślisko. Dobra. Dawać śmiało, trzymać tą nóżkę, uśmiechy. Olo, spojrzenie do kamery. Nie bać się. Nie bać się. Akceptować siebie. Tak jest, Niko. Wiktor, elegancko, prawie jak na żurawia. Elegancko. Tak jest, utrzymaj. Nie opowiadać jakichś żartów. Dobrze, Niko. Dobrze, super. Tak jest. Dawaj, Emil, śmiało. O, podbitka też ładnie wychodzi z nogi. No i brawo! Od ziemi. O właśnie, super. Elegancko. I on wyczuje. Dawać jeszcze, możemy jeszcze przyspieszyć. Dobrze jest, Emil? Głowa do góry.
Inter, staramy się po ziemi, tak? Po ziemi? Dobra, okej. Niko, jak jest? Dobrze, to elegancko. Start, lecisz. Dawaj, dawaj, obracasz się, tak jest. Piłka, opanowanie, szybko lecisz. I strzał, szybka decyzja. Dobrze było. Super. Opanowanie i strzał, super. Dobra. Spokojnie, odwróć się. Odwróć się do piłki, tak jest. Opanuj, lecisz w stronę bramkarza i strzał. Tak jest. Dobra. Lecisz, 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 odwróć się. Gotowy do gry, przyjęcie. Lecisz. Lecisz, dawaj. Przygotowanie, strzał. Tak jest. Lecisz, dawaj, obrócenie się. Tak jest. Opanowanie i strzał. Tak jest. Lecisz, lecisz, tak jest, obrócenie. Świetna klata, dobra. Buda. Albo zabierzemy piłkę tej drugiej drużynie, to musimy wyjść za tą linię.
A jak będzie
Jak wyjdziemy za linię, to możemy od razu strzelać. Co mówisz, Emil?
Ale jak będziemy w polu karnym, to jak będziemy mieli piłkę, to trzeba wyjść.
Jeśli odbierzesz piłkę komuś, to wtedy musisz ją odebrać. Jak piłka będzie nasza i będziemy szli z naszą akcją, ty możesz strzelać. Ok? A tak to zawsze musimy przeważnie wyjść.
Aha, czyli jak będzie nasza akcja, to możemy wejść do pola, czy nie?
Tak, możemy wtedy wejść do pola. Chodźcie, rozstawiajcie się. Tak jest. Wiem, o co chodzi? Dobra, okej, Inter. Dawaj. Gramy na wychodzenie. Gramy na wychodzenie. Tak,
Bo
zobacz, pilnujecie, Emil, tu.
Ja mówię, ja jestem sama i
Dawaj, dawaj, dawaj. Ja podchodzę, to podchodzisz tam.
Chodź, chyba zdaję.
Dawaj, dawaj. Dobre. Nie. Dawaj, Emil, wystawcie się. Dobre, dobre. Patrzysz, patrzysz. Takie solo. Przyjmij. O! Dobrze chciałeś. Teraz oni muszą wyjść. Dobrze chciałeś. Brawo. Dawaj, dawaj. Wow, super. Emil, o. Podejdź, podejdź, podejdź śmiało. Podejdź. Podejdź śmiało. Emil, walczysz, 7 minuty tam zrobić. Dawaj, Emil.
Emilo, czekaj do mnie. O, uważaj. No dawaj, dobrze jest. Kryjesz, kryjesz, gonisz, gonisz, Gwen.
Brawo.
Dawaj, Olo, gonisz, gonisz. Jeden goni, drugi ubezpiecza.
Druga
Dobre, dobre. Dawaj, dawaj. Podejdź, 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 podejdź. Tak jest, i zagranie, albo strzał. Dawaj, Oli. Uderz.
Brawo.
Brawo.
Przyjmij. Strzelaj! Aj! Jeszcze raz! Oj. Już mu wysuń, wysuń się, wysuń się. Brawo.
Spokojnie, koncentracja. Spojrzenie, strzał. Wow! Dobrze było.